Dzień dobry, w piąteczek mi się już udało wrócić z Łomży, znalazłam maliny. Próbowałam gdzieś kupić bliżej z lokalnego źródła, ale w tym roku mi się nie udało. Kupiłam dziesięć kilo malin, tak więc o, zobaczcie, kto tu się już do mnie dobija. Idę, rozpakuję te malinki, zasypię je cukrem za chwilę, tylko może trochę się przybiorę, bo zaraz się całą paskudzę, znając mnie. I po południu zapasteryzuję, wystarczy po prostu tylko te maliny wpakować do słoika i pasteryzacja około godziny w piekarniku i będą pyszne na zimę. Domowy antybiotyk, polecam Wam. Wszystkie wrzucę do michy z cukrem. Myślę, że tak pewnie z osiem kilogramów, dwa kilogramy zostawię. Trochę zamrożę, trochę oczywiście pożremy na bieżąco. I tak te osiem kilogramów cukru, myśl, osiem kilogramów malin, myślę, że niecałe cztery kilogramy cukru. Ja nie lubię, że aż są takie bardzo, bardzo słodkie, ale muszą być zasypane, żeby puściły sok. Jeśli będą zbyt gęste, podleję je troszeczkę wodą. Człowiek cieszy się z nowej pary butów, z nowych kosmetyków, ale się dzisiaj cieszę z malin, bo są pyszne. O tej porze roku najpyszniejsze. Pane maliny zostawię na około, yy, nie wiem, myślę, że z dobrych pięć sześć godzin. Niech one puszczą sok. Potem wleję może minimalnie z dwie szklanki wody, żeby były delikatnie jeszcze podlane. Przykryję teraz je materiałem, żeby tutaj się nie kręciły mi żadne owady. Zobaczcie, ile resztek mi zostało właśnie z takich ośmiu kilogramów, czyli bardzo, bardzo malutko. Maliny są świeże i tak świeże maliny zasypujemy cukrem. Potem do słoiczka i pasteryzujemy.
No troszeczkę wody, bo o dziwo cukier rozpuszcza się bardzo słabo. E, wydaje mi się, że maliny są suche. Ogólnie, że owoce, które w chwili obecnej kupujemy, no odczuwają braki deszczu.